Wrażenie no, mega pozytywne. <laughs> Mega pozytywne, mega inspirujące. Ja się czuję bardzo zaopiekowana poprzez Edytę i poprzez ludzi, którzy tutaj, nie wiem, gotują, podają posiłki i poprzez naszych lekarzy, i poprzez panie, które wykonują masaże. Jedno dominujące słowo, które mi przychodzi, to właśnie takie bardzo, takie duże zaopiekowanie. Bardzo, bardzo to lubię, bardzo jestem taka dopieszczona pod każdym względem.
Bardzo komfortowo i bezpiecznie tutaj w tej przestrzeni się czuję. Pełen zachwyt, jeżeli chodzi o niezwykle precyzyjną i przemyślaną organizację funkcjonowania całego ośrodka. I biznesowo, i od strony takiej terapeutycznej to naprawdę jest świetnie zorganizowane. No a ta sceneria, no to po prostu bajka, bajka.
O właśnie, sceneria.
Tu, gdzie jesteśmy, to jest tak jakby cząstka raju.
<laughs>
I oczywiście nie chodzi o ten raj zewnętrzny, też jest ważne, co widzimy, ale co my tu możemy doświadczać, tak, na poziomie wewnętrznym.
Dokładnie.
Tak, że to
Natura temu sprzyja nam.